Nagrywamy reklamę kolejną. Gdzie? Bo było. Reklamy serwera R C M S, ale na innym I P. Tak, to do, do Rewina. Ja mam nick Kondzio zero, to ja. Tak, to ja. Więc jak będziesz mógł, to wiesz, o co mi chodzi. T S. Tutaj piszesz. Dobra, to ja zaraz to wrzucę. Jak po moim tu widzisz o osiemnastej pięćdziesiąt jeden, to to widzisz. Jeszcze jest live u Verteza, więc zapraszam. To szybko dam. Nie to będzie Japan wieczorem coś tak, albo nie rano. Co za Overwolf mi się włączył. To nie będzie żadnych Overwatchy. Mogę normalnie już grać, bo się raz wkurzę. Ja nie mogę gry nagrywać to. No mech. Chcę nagrać, pograć chcę, a nie. Chcę nagrać to, a nie kurde. Nie no, czekajcie. O, to muszę wam... Wy chyba to będziecie widzieli od te, tego Overmocza, to Overwolfa. Prze, prze, przepraszam, ale to się włączyło niepotrzebnie. A to powiem wam tylko ten. Ten serwer jest bardzo fajny. Ten, zagrajcie, no chyba jest, dobra. Ten serwer jest taki zarąbisty. Zapowiem Rewinowi, że nagrywam reklamę. Dobra, to będzie taki... Dobra, to ten serwer jest bardzo fajny, zobaczycie, tam się, tam jest spawn, a na chcecie gildię. Ładnica, jaja se robisz. Tutaj jest losowy tepa. Tu jest chyba sklepik, nie, tu jest taki domek. Fajnie zbudowany. Fajnie tu porobione. Dobra, to jest mój domek. <coughs> Przepraszam, ale mam <coughs> kaszel. No, a tutaj ta z live'a.
Tak? Nie, nie, bo tutaj jest bardzo.
Przez telefon oglądam, bo wiecie, no, nie chcę wam, żeby przeszkadzać, bo sobie oglądam na telefonie, nie kompa mam zwalonego, słabego bardzo. Może drzewo ziemniak. A to jest taki parkurik mały, tutaj jest enchant. Bardzo mi się fajnie tu gra, tam są, chyba się będą chcieli lać.
Które będą chyba chcieli klepać, a tak, Vertes. Za, kiedy, e, tak. To jest, to jest Revin, ja mam w życiu Revin jakby co. I to jest Revin. To jest Revin, bardzo ważny. To jest właściciel serwera. Musicie mu, no wbijajcie na jego kanał, Revin. Po prostu jego kanał jest bardzo ważny. No, no trzeba, trzeba wejść, trzeba wejść. Bo jak się nie wejdzie, to, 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 no i zniknął. Jak się nie wejdzie, to, to, to jest się hamem. On ma, on ma więcej słów o wiele ode mnie. I jest ważny, więc zostaw mu suba, lajka. No. Zostawcie mu lajka, będzie fajnie. I jak mi też zostawicie. No. Widzicie to? Sfu. To jest zwykłe. No. A to dziękuję za ogląd. Gdy ogląd, jak się to wyłączało w ogóle, dobra. Dziękuję za oglądy. Na razie i cześć. Hello. Nie, to nie wyłączyło. <laughs> Wiem, beka ze mnie jest, a jak się to wyłączało? No ja dobrze robię. Pamiętałem chociaż, więc. Na razie. Cześć. Elo. I like, dislike, nie dislike, nie dislike'i. Lajki, suby, jak tego nie subskrybujesz. No ja się żegnam. Kondzio zero. Like me. Like me, sub me i comment me i już. Nara. Elo.